Dzień dobry, Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. Od początku tygodnia kurs eur U S D stabilizuje się tuż powyżej ubiegłotygodniowego minimum. Obecnie notowania znajdują się na poziomie jeden trzydzieści siedem sześćdziesiąt. Podobnie niska zmienność dominuje na parach złotowych. Kurs eur P L N pozostaje przy cztery osiemnaście, a U S D P L N przy trzy zero trzy pięćdziesiąt. Dziś najważniejsze wydarzenia będą miały miejsce o godzinie jedenastej. Wtedy to poznamy indeks Instytutu Z E W, czyli ocenę stanu gospodarki przez niemieckich analityków oraz inwestorów instytucjonalnych. Ponadto o tej godzinie rozpocznie się wystąpienie publiczne Jensa Weidmanna, czyli prezesa Bundesbanku oraz, jak często jest nazywany, drugą najważniejszą osobą w Radzie Prezesów Europejskiego Banku Centralnego zaraz po Mario Draghim. Jeżeli Jens Weidmann potwierdzi perspektywę poluzowania polityki pieniężnej już na czerwcowym posiedzeniu, tak jak w ubiegłym tygodniu sugerował to Mario Draghi, wspólna waluta powinna ponownie znaleźć się pod presją. Dziś również warto odnotować dane ze Stanów Zjednoczonych. O godzinie czternastej trzydzieści poznamy dynamikę sprzedaży detalicznej za kwiecień. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.